Jednych ten temat przeraża, inni patrzą na niego z przymrużeniem oka, ale wszyscy wspólnie wypatrujemy normalności. Normalności, której powrotu chcemy jak najszybciej. Dzisiaj moim gościem jest prezes Szpitala Miejskiego w Rabce-Zdroju, jednostki służby zdrowia, którą po raz kolejny wsparła firma Blachotrapez. O tym, jak przygotowany jest szpital i na co trafiło przekazane przez właścicieli i zarząd wsparcie, rozmawiam dzisiaj z Witoldem Latuskiem. Dzień dobry.
Dzień dobry Panie Mateuszu, dzień dobry Państwu.
A jak to jest z tym przygotowaniem do walki z niewidzialnym wrogiem dzisiaj?
No, na dzień dzisiejszy wydaje się, że coraz lepiej. Już nie chcę mówić, że to dzięki przypadku Szpitala Miejskiego w Rabce-Zdroju, między innymi firmie Blachotrapez, ale generalnie po pół roku doświadczeń z tym niewidzialnym wrogiem sytuacja troszeczkę się normuje. To znaczy oczywiście wymagało to przede wszystkim dużego wysiłku organizacyjnego. No, w naszym przypadku musieliśmy przekształcić jeden oddział na oddział covidowy. Mamy w tej chwili trzydzieści łóżek covidowych. Wymagało to e, oczywiście montażu śluz e, specjalnych, dodatkowej tle, instalacji tlenowej, no i przede wszystkim urządzeń. Jesteśmy przygotowani, aczkolwiek na szczęście da się zauważyć, że ilość osób zakażonych, które trafia na hospitalizację, spada. Do końca nie wiadomo, czy jest to związane z tym, że rzeczywiście ten poziom zakażeń jest niższy, czy dlatego, że po prostu ludzie obawiają się zgłaszać, zrobić wymazy, czy to P C R-owe, czy teraz bardziej popularne antygenowe, dlatego, że po prostu boją się całej procedury. Jeżeli się dobrze czują, wolą to przeczekać w domu wraz z rodziną i dopiero sytuacje kryzysowe powodują, że zgłaszają się do szpitali.
Jak to wygląda ze strony służby zdrowia? Kiedy możemy liczyć na tą normalność, o której wspomniałem w zapowiedzi?
Trudno to dokładnie określić. Myślę, że dlatego są w tej chwili takie spory co do strategii na najbliższe dni czy trzy miesiące, bo z jednej strony mamy zauważalny spadek ilości osób, które mają potwierdzone wynik dodatni zakażenia, a z drugiej strony te obostrzenia jakby nie luzują. W mojej ocenie, obserwując to, co się działo kilka miesięcy temu i co się dzieje w tej chwili, myślę, że na początku przyszłego roku będzie już całkowity odwrót od takiego rygorystycznego podejścia do, do tej walki. Myślę, że powinny jednak wrócić szpitale jednoimienne w każdym województwie, ponieważ które by przyjęły określoną ilość pacjentów, stanowiły zabezpieczenie dla określonej ilości pacjentów, natomiast pozostałe szpitale i pozostałe jednostki ochrony zdrowia powinny zająć się normalnym leczeniem.
A jak to jest w przypadku szpitala w Rabce? On jest przygotowany na to, żeby przyjąć pacjentów COVID dziewiętnaście, a jak co z pozostałymi pacjentami?
Szpital Miejski w Rabce-Zdroju decyzją wojewody musiał przygotować trzydzieści łóżek covidowych, w tym dwa łóżka dla respiratorowe i dwa łóżka dla osób z podejrzeniami. Natomiast pozostałe oddziały funkcjonują normalnie. Wynika to ze struktury Szpitala Miejskiego w Rabce-Zdroju, ponieważ mamy oddział paliatywny, mamy zakład opiekuńczo-leczniczy, gdzie ci pacjenci na bieżąco byli obsługiwani.
No nie mogliśmy, nawet w przypadku ZOL-u, gdzie mieliśmy ognisko koronawirusa, mieliśmy w pewnym momencie więcej pacjentów zakażonych koronawirusem na oddziale, na zakładzie opiekuńczo-leczniczym niż na oddziale covidowym, ale musieliśmy to po prostu przetrwać. Tak samo jest z poradniami przyszpitalnymi. Wszystkie funkcjonują normalnie. Oczywiście są czasami ograniczenia w przyjmowaniu wynikające na przykład, nie wiem, zakażenia lekarza czy, czy personelu, natomiast no nie było takiej sytuacji. W zasadzie tylko w maju mieliśmy taką przerwę, że wszystkie oddziały i wszystkie poradnie były zawieszone i nie funkcjonowały.
Jak finansowany jest szpital w ogóle?
Szpital Miejski w Rabce-Zdroju, zresztą jak większość szpitali, w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach finansowany jest ze środków Narodowego Funduszu Zdrowia. Oczywiście jest to sytuacja normalna, ponieważ zadaniem państwa jest ochrona zdrowia. Natomiast innym, inną, jakby innym tematem jest kwestia właściwego finansowania czy wyceny procedur, ponieważ może nie wszyscy wiedzą, ale każda czynność wykonywana przez lekarzy czy przez pielęgniarki jest wyceniana, jest to wycena odgórna, równa dla każdego szpitala, szpitala, czy to jest szpital duży, czy to jest szpital mały, czy to jest przychodnia prywatna, czy to jest przychodnia podstawowej opieki zdrowotnej. I ta ilość procedur składa się na kwotę, którą szpital uzyskuje na, na swoje funkcjonowanie. I tutaj zaczyna się jakby rola gospodarza, czyli kierownika takiego podmiotu leczniczego, który powinien tymi środkami, którymi dysponuje, tak gospodarować, żeby to wystarczało. Nie zawsze to się udaje. No, ja tylko dam jako jeden przykład to, co się dzieje w sytuacji covidowej. Środki ochrony osobistej, które na przykład kosztowały szpital miesięcznie w granicach osiemdziesięciu tysięcy złotych, teraz płacimy za to ponad sto tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zresztą zrobiłem taki wykaz rozliczenia pierwszej darowizny, gdzie głównym darczyńcą była firma Blachotrapez. Tam uzyskaliśmy kwotę dwieście trzy tysiące złotych. Z tej kwoty dwieście trzy tysiące złotych ponad siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych było przeznaczone na zakup rękawiczek jednorazowych. To są takie, to jest taka skala zjawiska. W ogóle z tej całej kwoty ponad sto pięćdziesiąt tysięcy to były środki ochrony osobistej.
Przeszliśmy płynnie do tego tematu wsparcia przez Blachotrapez, przez innych darczyńców. Wspomniał Pan, że głównie poszło to na środki ochrony indywidualnej, a na co jeszcze zostały przekazane środki? I jeszcze tutaj wspomnę o tym, że już teraz po raz kolejny wsparliśmy i na co ewentualnie planujecie wydać te środki?
Bardzo jesteśmy wdzięczni firmie Blachotrapez, która na nasz pierwszy apel z maja tamtego roku przekazała nam kwotę dwieście tysięcy złotych. Oprócz tego osiem osób fizycznych wpłaciło kwotę trzy tysiące, bodajże dwieście złotych. Te środki poszły głównie, tak jak wspomniałem, na środki ochrony osobistej. Za to również kupiliśmy dwadzieścia łóżek z wyposażeniem, z materacami, zwykłymi materacami przedodleżynowymi dla oddziału paliatywnego. Kupiliśmy aparat do zamgławiania i a reszta to są po prostu fartuchy ochronne, środki dezynfekcyjne, tego typu rzeczy. Jak jeszcze wspomniałem tutaj, pełny wykaz zakupionego sprzętu kwotowo i ilościowo jest na naszej stronie internetowej i na stronie facebookowej. Natomiast tutaj bardzo się cieszę i chciałem kolejny raz podziękować firmie Blachotrapez za przekazanie kolejnej transzy stu tysięcy złotych. Ta transza już do nas wpłynęła i pierwsze zakupy zostały już zrealizowane. W Dwa dni temu dotarły do nas dwa urządzenia do tlenoterapii wysokoprzepływowej. Są to najnowocześniejsze urządzenia, które mogą zastąpić respiratory. Są oczywiście prostsze w obsłudze, ale spełniają dosyć podobną rolę. Przeznaczyliśmy na to kwotę czterdziestu tysięcy złotych. Natomiast pozostała kwota również będzie przeznaczona na walkę z kowidem. Myślę, że w ciągu kilku najbliższych dni zostaną już sprecyzowane nasze oczekiwania. A dlaczego kilka dni? Ponieważ również zwróciliśmy się do Urzędu Marszałkowskiego i do Urzędu Wojewódzkiego o pomoc w ramach tarczy antykryzysowej medycznej. Nieoficjalnie wiem, że jakieś środki będą przeznaczone i w zależności od tego, żeby nie dublować zakupów, co uzyskamy, na jakie, na jakie środki i na jakie aparaturę uzyskamy dofinansowanie z Urzędu Wojewódzkiego i Marszałkowskiego, uzupełnimy pozostałe zakupy właśnie ze środków Blachotrapezu.
Mieszkańcy Rabki Zdroju i okolic mogą czuć się dzisiaj bezpiecznie?
To jest bardzo <laughs> trudne pytanie. Jest to oczywiście indywidualna sprawa każdej osoby, ponieważ również osoby różnie odbierają tą całą sytuację. Na pewno ona jest trudna społecznie z różnych względów. Natomiast no, staramy się robić wszystko, co w naszej mocy, żeby mieszkańcom Rabki i nie tylko mieszkańcom Rabki, ponieważ jesteśmy takim szpitalem, który jest położony na granicy pięciu powiatów, więc de facto obsługujemy kilkanaście gmin sąsiednich. Staramy się im po prostu pomóc i funkcjonując ciągle. Oczywiście potrzeby są niewyobrażalne, ponieważ no, ten szpital ma wieloletnie zapóźnienia i infrastrukturalne, i sprzętowe, ale ja myślę, że z pomocą tutaj ludzi dobrej woli, władz gminy Rabka Zdrój, burmistrza, w ciągu kilku najbliższych lat, trzech, czterech lat mam takie, takie oczekiwania i takie sobie zadanie, taki sobie cel wyznaczam, żeby tą sytuację zmienić od strony infrastrukturalnej, czyli zwykłego wyglądu, poprzez termomodernizację, poprzez, poprzez wymianę instalacji wewnętrznych, przez sprzęt medyczny i na samym końcu, ale najważniejszym, przez ludzi, czyli przez nowy zespół lekarzy, którzy po prostu będą świadczyć usługi na najwyższym poziomie medycznym.
Ten oddział covidowy jest wypełniony w tym momencie w stu procentach?
Ten oddział covidowy jest wypełniony w trzydziestu procentach. Mamy na dzień dzisiejszy sześciu pacjentów, dlatego wczoraj na wniosek wojewody określiliśmy takie perspektywy, żeby w ciągu dwóch tygodni zwolnić dziesięć łóżek, a w ciągu dwóch tygodni kolejnych pięć, czyli piętnaście łóżek, tak żeby móc leczyć pacjentów z normalnymi schorzeniami. Schorzenie normalne jest oczywiście nieadekwatne, natomiast no, są jeszcze inne choroby oprócz koronawirusa. Znaczy, generalnie pomimo tego, że całe piętro jest zajęte na pacjentów covidowych, my również przyjmujemy innych pacjentów internistycznych, po prostu wydzieliliśmy dwie sale na potrzeby oddziału wewnętrznego na oddziale chirurgii. W tym trudnym czasie muszą sobie oddziały pomagać, dlatego chirurgia planowa robi tylko te zabiegi, które, które są w, w, w grafiku i które pacjenci się zgłaszają, bo też trzeba tutaj powiedzieć wyraźnie, że ta sytuacja spowodowała, że część pacjentów Albo obawiała się zakażenia, w związku z czym odwoływała wizyty, albo wręcz wykazywała objawy zakażenia, ponieważ my każdemu pacjentowi przed wejściem na oddział robimy przeciwciała. Jeżeli te przeciwciała wychodziły dodatnie, to automatycznie wszystkie zabiegi zostały przesuwane na okres dwóch tygodni do momentu wyzdrowienia tego pacjenta.
Ciekawi mnie jeszcze jeden temat, jak to jest z tym oddziałem paliatywnym, ponieważ no wiemy, że tam są ludzie, trafiają już w takim stanie bardzo ciężkim. A jak to jest z rodzinami? Dzisiaj te zasady bezpieczeństwa zabraniają wejścia do szpitala, tak?
Tak, i to jest generalnie oczywiście problem, ponieważ to jest ten, ten właśnie uboczny skutek pandemii. Myśmy mieli przez długi okres czasu pełne obłożenie łóżek, natomiast no, w tej chwili z procesów naturalnych, no to tak jak Pan powiedział, jest to oddział obarczony ciężkimi przypadkami, w związku z czym ta śmiertelność jest tam trochę dużo wyższa niż na innych oddziałach, więc tutaj jest kilka łóżek w tej chwili wolnych, ale pacjenci boją się, czy rodziny bardziej niż pacjenci, bo to są pacjenci z określonymi schorzeniami, boją się ich przesyłać, ponieważ jest problem z odwiedzinami, w związku z czym ten pacjent jest zostawiany sam sobie. Niektórzy wolą ten trudny okres przeczekać w domu, żeby godnie pożegnać się z, z osobami najbliższymi.
Czy mimo wszystko dostrzega Pan jakieś światełko w tunelu?
W roku dwa tysiące dwudziestym przede wszystkim chciałbym ustabilizować finanse szpitala. W tym roku trzydziestego pierwszego grudnia kończy się okres obowiązywania programu naprawczego. Uważam, że zrealizowaliśmy go w osiemdziesięciu procentach. Jedyną rzeczą dużą niezrealizowaną jest to budowa poradni. Natomiast pisząc ten program naprawczy w czerwcu tamtego roku nie miałem świadomości, w jak trudnej sytuacji znajduje się szpital. No też oczywiście nikt nie przewidział pandemii, która jakby zupełnie przekierunkowała główne cele działania. Przyszły rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy uważam, że będzie udany, jeżeli uda się ustabilizować sytuację kadrową. Ona nie jest najgorsza, jeżeli chodzi o personel średniego, średniego szczebla, natomiast e, chciałbym jeszcze, żeby wsparło nas kilku lekarzy o innych specjalnościach, żeby rozszerzyć gamę e, świadczeń dla pacjentów, ustabilizować sytuację finansową, podpisać nowe kontrakty z Narodowym Funduszem Zdrowia, ponieważ no, co będzie w przyszłym roku, to jest w zasadzie największa bolączka i coś, co spędza sen z powiek, ponieważ no, część oczywiście rozliczeń musiała być w tym roku wypłacana zaliczkowo, natomiast nie, nikt do końca nie wie, jak będzie wyglądało to rozliczenie w przyszłym roku, czy te zaliczki musiały, będą musiały zwracać. Uważam, że jeżeli nie zostanie wymyślony nowy system finansowania, to żądanie zwrotu tych, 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 tych świadczeń w okresie, kiedy szpitale nie mogły normalnie funkcjonować, powoduje po prostu zapaść służby zdrowia, ale sądzę, że tutaj rozsądek zwycięży i po prostu ktoś to dobrze, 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 dobrze przemyśli, tak jak przedsiębiorcy normalni dostawali wsparcie, tak również szpitale, które rzeczywiście przyjęły na, sie-, na siebie to, ten ciężar walki z koronawirusem również zostaną potraktowany w odpowiedni sposób.
O sytuacji szpitala w Rabce Zdroju, o tym, jak radzi sobie w walce z COVID dziewiętnaście, o tym, na co mogą liczyć pacjenci, którzy chociażby zapadną na inne choroby i na jaką pomoc mogą liczyć od lekarzy, rozmawiałem z Witoldem Latuskiem, prezesem szpitala w Rabce Zdroju. Dziękuję bardzo.